Na dzisiejszej zabawie miała być pani minister, pani Marzena Okła-Drewnowicz, ale obowiązki ją wezwały do Warszawy. Wobec powyższego zawitał do nas pan wojewoda Józef Bryk. Kochani, kiedy żeśmy zawiązywali klub seniora gminy Kije pięć lat temu, zastanawiałem się nad tym, czy warto. Dziś wiem, jak bardzo było warto. Docieraliśmy przez te pięć lat do kultury. Byliśmy w Zakopanem, zdobyliśmy Kasprowy Wierch, co prawda kolejką, ale byliśmy. By, by, byliśmy w podziemiach kopalni soli Bochnia. Byliśmy nad morzem. Korzystamy z kultury, kino, teatr, operetka. Byliśmy w Bazylice, w Licheniu. I myślę, że to zadowolenie na dzień dzisiejszy jest bardzo, bardzo pozytywne. Zaczynaliśmy od pięciu osób, na tą porę jest nas sto pięćdziesiąt trzy. A jeżeli pan wójt zostanie razem z nami, to w przyszłym roku będzie nas ponad trzysta. Panie wójcie, żeby nie przeciągać, bo podobnież najlepsze wystąpienia są krótkimi wystąpieniami, wobec powyższego, jeżeli pan by miał życzenia jakieś do nas, to bardzo proszę.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Moi drodzy, pięć lat. Można powiedzieć, bliżej dobrze, będziemy krzyczeć. Można powiedzieć, że zaczęliśmy razem. Państwo przygodę w klubie seniora, ja przygodę w samorządzie. I myślę, że kroczymy wspierając się na wielu płaszczyznach. Pięć lat to też jest chyba ten okres, że już wiemy, że to nie jest coś chwilowego, coś, coś przejściowego. Stąd też starania samorządu o to, abyśmy, abyście Państwo byli niejako na swoim, bo dobrze jest się wspierać jak w rodzinie, ale mieć już taki swój lokal tylko i wyłącznie dla siebie, gdzie żadne wścibskie dzieci, że tak powiem, nie będą zaglądały, jest mieć dobrze, stąd też tutaj w tym kierunku czynimy działania. Po wybudowaniu nowego ośrodka zdrowia będziemy chcieli ten istniejący przeznaczyć na to miejsce, gdzie będziecie mogli się zawsze spotkać, spędzić sobie czas, gdzie zarząd będzie miał swoje cztery kąty. Ja bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że przez te pięć lat byliście Państwo ze mną, wspieraliście w tych dobrych chwilach, razem się cieszyliśmy, w tych trochę trudniejszych Mogłem liczyć na Państwa wsparcie. Bardzo serdecznie dziękuję. Liczę na to, że klub będzie się tylko rozrastał, że będzie coraz więcej członków, coraz więcej pomysłów i może zdradzę taką naszą rozmowę z, panie, z panem prezesem. Zastanawialiśmy się, czy zrobić sobie tutaj takie spotkanie opłatkowe noworoczne, natomiast no, doszliśmy do wniosku, że seniorzy w gminie Kije mają tyle werwy, tyle życia w sobie, tyle emocji, że musimy zrobić to razem z zabawą, żeby troszeczkę potańczyć, się pobawić. No i stąd też to dzisiejsze nasze spotkanie. Ja na ręce pana prezesa bardzo serdecznie wam dziękuję i gratuluję i też, tak jak wspomniał prezes, nie ma co przedłużać, bo dobre wystąpienia to krótkie wystąpienia. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia przede wszystkim.
Panie, panie wojewodo, być może niegrzecznie, ale jakby pan był uprzejmy ze dwa słowa. I pan, myślę, że pan przekanie, przekaże pani minister, jak będzie o nas pamiętać, to my o niej nie zapomnimy. Szczególnie w tym roku.
Szanowny Panie Prezesie, Szanowni Państwo, od Pani Minister Marzeny Okły-Drewnowicz i w moim imieniu najserdeczniejsze życzenia na ręce Pana Prezesa. Szanowni Państwo, jadąc tu do Was, chciałem się trochę dowiedzieć parę rzeczy o Was, no więc skąd? No z internetu, prawda? I takie piękne zdanie, które było tam pierwsze zdanie, że w celu integracji społeczności seniorów, prawda? Jest to piękne zdanie, które tłumaczy w zasadzie wszystko. Po czym zamknąłem ten internet, bo wy jesteście przeciwieństwem właśnie tych kontaktów nie internetowych, tylko takich osobistych, prawda? Młodzież, która się nam wciągnął ten internet, będzie ciężko wyciągnąć, ale wspólnie może damy przykład takich kontaktów osobistych związanych z kulturą, ze sportem, z turystyką. To jest bardzo cenna inicjatywa tych stowarzyszeń, klubów jest coraz więcej, jest, nie? Urząd Wojewódzki będzie się starał, będzie was dopingował, może i dofinansował w jakiś sposób, głównie marszałkowski, ale wojewódzki również. To są bardzo cenne inicjatywy. Ja też jestem w takim wieku, już jestem w wieku seniora, prawda? Także już przymierzałem się do klubu u nas, bo pochodzę ze Staszowa, mam sąsiadkę, która się udziela w tym, w tym klubie, pisze książki, zajmuje się kulturą, podobnie jak ja kiedyś, ale jednak obowiązki gdzieś tam mnie skierowały jeszcze do tych Jako przedstawiciel rządu i na jakiś czas jeszcze się oddaliłem, ale cały czas jestem z wami i będę was wspierał, jak tylko będę mógł. A dzisiaj życzę wam wesołej zabawy, wielu rozmów ciekawych i, i wszystkiego dobrego. Zdrówka przede wszystkim. Dziękuję bardzo.
Raz, dwa, trzy. Ja tak dzień dobry, witam wszystkich. Kazimierza znam dwadzieścia pięć lat, także mogę mówić śmiało, panie prezesie, bardzo tutaj miło, ładnie, że pan nas zaprosił tutaj i że no pani dzisiaj minister nie mogła przyjechać z mojego kochanego Skarżyska, no ale wysłała delegację, oczywiście i pana wojewodę do nas tutaj. Mam taki dyplom uznania dla pana wójta, oczywiście Tomasza Sochy, no i dla Kazimierza Dyragi z okazji pięknego jubileuszu, pięciolecia Klubu Seniora w Kijach. Składam panu wyrazy szacunku i uznania za pracę, która cieszy się dużym zaufaniem członków i sympatyków, za dobre serce, które pochyla się nad tymi, którzy potrzebują pomocy, za wrażliwą duszę, która przynagla do czynienia dobra, za ogromną wiedzę fachową, profesjonalizm pracy, za bezinteresowną pomoc nieustanną drugiemu człowiekowi. Zasłużył pan na to swoją odwagą, profesjonalizmem, ogromem ofiarności i dla innych ludzi. Pragnę złożyć również serdeczne życzenia wielu lat zdrowia, sukcesu w życiu zawodowym, w pracy społecznej oraz szczęścia w życiu osobistym. Z wyrazami szacunku i uznania dla pana Tomasza Sochy. Jakiś skromny upominek, Kazimierzu, ode mnie, dla ciebie, od nas, dla was. No i cóż można powiedzieć, taki klub seniora to trzeba powiedzieć tak szczerze, no jesteśmy ze Skarżyska Kościelnego, powiem tak szczerze, u nas jest tylko piętnaście osób w klubie seniora, bo nasz wójt powiedział, że więcej nie może być. No nie ma porównania, proszę państwa. Dziękuję bardzo. Zdrówia, zdrówka i jeszcze raz zdrówka dla całego klubu seniora.
Dziękuję ślicznie. Życzę miłej zabawy i wspaniałej atmosfery.
Zamykam wtedy drzwi, po prostu nie ma mnie.
Bo są dni, gdy z nieba kapie deszcz, nie mówię wtedy nic, telefon milczy też. Bo są dni, gdy z nieba kapie deszcz, zamykam wtedy drzwi, po prostu nie ma mnie. Bo są dni, gdy w ciszy tonie dom i miejsca sobie w nim nie mogę znaleźć, bo bo są dni, gdy ciągle pada deszcz, zamykam wtedy drzwi, po prostu nie ma mnie.